Hej, hej! Film powstał dzięki uprzejmości Electronic Arts, dzięki któremu mogłem odbyć podróż do Los Angeles i pograć w grę Jedi Survivor. Nie mają oni jednak wpływu na opinie prezentowane w tym filmie. Tak, zobaczyłem Jedi Survivor i przez ponad 3 godziny grałem w tę grę i aby tego dokonać, specjalnie poleciałem do Los Angeles i przywiozłem dla Was garść wrażeń. Oczywiście, będąc ponad 10 tysięcy kilometrów od Polski, nie skupiałem się tylko na grze. Byłem w Disneylandzie i odwiedziłem znane z GTA 5 miejsca w LA, jak Obserwatorium Griffitha czy molo przy plaży w Santa Monica. Widziałem też kino, w którym premierę miały Gwiezdne Wojny i gwiazdy Marka Hamilla czy Harrisona Forda umieszczone na Hollywood Boulevard. O tym jednak opowiem wam kiedy indziej w innym filmie. Na razie skupmy się na kontynuacji przygód Cala Kestisa. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz, zanim zagłębimy się w grę. Jako ilustrację tego filmu widzicie materiały dostarczone przez Electronic Arts. Na evencie nie można było nagrywać własnego gameplayu, co tak na marginesie jest dla mnie dosyć dziwną decyzją, no ale już trudno, nie wnikam. Dlatego nie zawsze to, o czym mówię, będzie odpowiadać temu, co widzicie na ekranie. Nie zawsze po prostu mogę mieć odpowiednie nagranie, aby zilustrować to, o czym opowiadam. No bo wszyscy obecni w Los Angeles dziennikarze i youtuberzy dostali takie same pliki ilustracyjne. W każdym razie postaram się nie spoilować wam treści gry, a skupić się na określonych odczuciach. Gotowi? Zostawcie subika i lecimy z materiałem. Oto przed wami 10 informacji i wrażeń, jakie przywiozłem z pokazu gry. Może być lekko chaotycznie. O samej fabule zresztą nie mogę wam zbyt wiele powiedzieć, bo zostaliśmy wrzuceni mniej więcej godzinę po rozpoczęciu gry i po pewnym kluczowym momencie, którego nie zdradzę, aby nie spoilerować, w każdym razie momencie związanym z postacią ze zbiornika z baktą znaną z trailera, dostęp nam został odebrany. Demo się skończyło. No a teraz wrażenia. Po pierwsze, na początek kilka słów o technikaliach. W przeciwieństwie do moich kolegów nie zajrzałem w ustawienia graficzne gry i biję się za to w pierś. Nie znam też parametrów peceta, na jakim grałem, ale z doświadczenia podobnych pokazów wiem, że raczej nie są to słabe maszyny, a ustawienia były dobrane optymalnie przez organizatora. Podszedłem do rozgrywki jak do gry na konsolę, po prostu wziąłem pada i zacząłem grać. I powiem wam, że przez 99% czasu wszystko było super. Wysoki framerate, obraz wspaniały, w wodzie było widać odbicia RT, ale gra potrafiła chrupnąć miejscami. Raz czy dwa też, pomimo podłączonego pada pojawiły mi się podpowiedzi na przykład naciśnij Ctrl, zatem jakby w konkretnym komunikacie gra nie wyłapała, że grane jest na padzie.
Zakładam znowu, że to wina wczesnego builda, no ale czujcie się ostrzeżeni, że jakieś tam małe błędy, błędziki czy chrupnięcia się pojawiały. Mam nadzieję, no i pozostaje nam mieć nadzieję, że to wszystko zostanie wyeliminowane w jakimś tam patchu premierowym na premierę. Po drugie, grafika w ujęciu ogólnym jest zdecydowanie lepsza niż w poprzedniku Fallen Order, ale tą lepszość osiągnięto ciekawymi zabiegami. Miejsca w grze są bardziej bogate, więcej jest takich celowo wprowadzonych momentów wow, kiedy Cal wlezie na jakąś półkę, z której roztacza się piękny widok. Jest więcej przeciwników, więcej zieleni, więcej animacji postaci, a sam Cal rusza się płynniej i ma też większy wachlarz ruchów.
Can't wait to see that one grow.
Ale na przykład twarze rozmówców są biedne i mało szczegółowe i wyglądają po prostu jak z poprzedniej generacji. Znowu, no nie jest to coś, co miałoby wpływ na miodność rozgrywki, ale pokazuje nam dobitnie, że kontynuator Fallen Order to jest gra z niższym budżetem niż takie top of the top produkcje.
It'll grow safe here.
Nie pozwala to się tak całkowicie zachwycić grafiką i zdecydowanie powiedzieć, że jest absolutny opad szczęki. Jest poprawnie, no, lepiej niż w poprzedniku, ale no pewne ale pozostaje. Po trzecie, wprowadzono swoisty hub dla rozgrywki i nie jest to już tylko modliszka, do której wracamy po odbębnieniu misji na każdej z planet.
Might not be a bad call. Sure one of those bees inside out. Yeah, we're in. Catch you back at the outpost.
Wygląda na to, że dłużej zatrzymamy się na przykład na planecie, o ile dobrze pamiętam nazwę, Tanalorr, i tam będziemy mogli przyjąć kilka zadań pobocznych, a do niektórych z nich będziemy musieli wrócić, gdy odblokujemy nowe umiejętności. Budowa gry sprawia wrażenie mniej liniowej i generalnie swoją konstrukcją przypomina na przykład najnowsze odsłony Tomb Raiderów, gdzie poruszaliśmy się no niby w jednej lokacji, ale co chwilę właziliśmy w nowe miejsca. Owszem, w poprzedniku Fallen Order też to było widoczne, ale w Jedi Survivor mam wrażenie, że jest tego zdecydowanie więcej. Ale może to tylko wrażenie po demie, no bo wiecie, graliśmy w jakiś fragment, który twórcy nam chcieli pokazać. Po czwarte, łatwo zleść z raz obranej ścieżki i gra nie prowadzi za rączkę. W tym przypadku nie wiem, czy zaliczyć to jako wadę czy zaletę. No, na pewno podczas pokazu, kiedy miałem ograniczony czas i chciałem jak najszybciej, że tak powiem, zaliczyć demo, no to była wada. Raz nawet wlazłem gdzieś i próbowałem rozwiązać zagadkę, do której brakowało mi jakiegoś tam skilla i musiałem wycofać się do głównego wątku. Nie mam tutaj na myśli tylko zejścia ze szlaku głównej przygody na bok, aby odblokować jakąś skrzynkę, ale generalnie łatwo zgubić główny szlak. Ci, którzy będą chcieli zaliczyć, tylko zaliczyć główny wątek, będą mieli trudniej, bo niedokładnie wiadomo, czy to, co w danej chwili robimy, to element głównego zadania, czy jakaś misja poboczna. Powtórzę jeszcze raz. Konstrukcyjnie bardziej przypomina to Tomb Raidery niż Soulsy, do których porównywana była poprzednia część gry. Po piąte, fabuła wydaje się bardziej złożona. Tak naprawdę rozwiązałem jedną misję z głównego wątku i nieznacznie zahaczyłem o drugą. Modliszka została uszkodzona i Cal musiał znaleźć Greeza i część do naprawy statku.
Hear that, buddy? Guarantee.
Trudno mi się wypowiedzieć o długości całej fabuły, ale po tym co widziałem już wiem, że będzie bardziej zakręcona i Cal nie będzie tylko odzyskiwał moce i unikał Imperium. To będzie tylko jeden ze składników. Jak mówiłem przed chwilą, droga do celu nie zawsze jest oczywista. Łatwo zejść z trasy, a na przykład miejsca, na które trzeba wskoczyć, zaznaczone są w sposób nieoczywisty. To nie zawsze jest na przykład, wiecie, takie samo pnącze, po którym trzeba się wspiąć i z daleka już widzisz, gdzie masz iść. Teraz jest trudniej. Był w grze moment, gdzie się zwyczajnie zaciąłem. Wypatrzywszy jakąś drogę czy platformę, ucieszony poszedłem tam myśląc, że tam znajdę rozwiązanie problemu, ale to okazało się, że to tylko skrzynka ze znajdźką kosmetyczną, kurtką czy tam nowym uczesaniem dla Cala. Po szóste, mamy sporo więcej przeciwników. Jedną z bolączek Fallen Order było to, że relatywnie mało było rodzajów przeciwników. W tym fragmencie, który widziałem z Jedi Survivor, jest ich chyba więcej niż w całej poprzedniej części gry. Są droidy bojowe i szturmowcy czy scout trooperzy, są też elementy fauny planety i jest nawet rancor. Nie wiem jak na innych planetach czy innych etapach gry, ale fragment, który widziałem, sprawia wrażenie naprawdę bogatego w różnorodnych przeciwników. Po siódme, Cal sprawia wrażenie naprawdę potężnego, a style walki robią robotę.
Sure Greez has old jukebox predates the High Republic. You got you, Cal.
Cal nie jest już padawanem, który odkrywa swój potencjał.
Hit up the PUC if you want to hear anything specific.
Na koniec prezentacji widzieliśmy jeszcze dewelopera, który pokazał umiejętności w pełni dopakowanego Cala. No i powiem wam, że styl walki z blasterem i z odblokowanymi mocami robi robotę. Kestis odwala taką rzeźnię, jak mało kto. Pytaliście też, jak z sensownością tych postaw, czy tam styli walki mieczem świetlnym. W grze bowiem będzie ich 5. Cal będzie mógł dzierżyć pojedynczy miecz świetlny, podwójny do walki z tłumami przeciwników, dwa miecze, potężny miecz z jelcem, taki wiecie, jak ten Kylo Rena, oraz jednocześnie miecz i blaster. Ja grałem na najniższym poziomie trudności, aby, jak mówiłem, po prostu zaliczyć demo i na tym poziomie trudności wybór miecza nie ma takiego znaczenia. Owszem, widać różnicę w walce, ale nie trzeba się tym zanadto przejmować, aby, wiecie, dobrać odpowiedni styl miecza do przeciwnika. Na wyższych poziomach trudności natomiast zakładam, że wybór sposobu walki i miecza będzie kluczowy. Tym bardziej, że przypisane naraz możemy mieć dwa. Aby wybrać inny, musimy udać się do miejsca medytacji i tam zmienić przypisanie styli pod klawisze skrótu na padzie czy tam na klawiaturze. Po ósme, Cal teraz jeździ i lata na stworach. Nie wiem, czy tak zwane mounty to jest to, czego wyczekiwałem w grze Star Wars. Niemniej z kronikarskiego obowiązku powiem, że są. Latałem na nietoperkowatym stworku, na którym można szybować w dół i często bardzo przyspiesza to dostanie się w niektóre miejsca.
Można też jeździć na takim jakby, nie wiem, ja go nazwałem kurczakiem. Dzięki niemu z kolei możemy wspiąć się na pokryte błotem zbocza, z których normalnie Cal się ześlizgiwał. A także skacząc z grzbietu tego wierzchowca doskoczymy wyżej. Oznacza to, że w wiele miejsc nie dostaniemy się bez udziału stworka, który przewiezie nas na swoim grzbiecie. No ciekawe rozwiązanie. Po dziewiąte, medytacja jest nadal, nadal odnawia przeciwników i drzewko umiejętności jest sporo większe. Nie mogę powiedzieć wam dokładnie, jakie umiejętności będziemy odblokowywać w drzewku, bo to zapewne zaspoilowałoby wam sporą część gry, ale uwierzcie mi na słowo, jest tego więcej i niektóre umiejki mocy są naprawdę potężne. Tak jak w poprzedniej części, za działania w grze dostajemy punkty doświadczenia i kiedy odblokowany zostanie punkt talentu, podczas medytacji możemy wydać go na odblokowanie umiejętności. Jeśli podczas medytacji odpoczniemy, to odnowi nam się zdrowie i stymy, ale odrodzą się też przeciwnicy. To mechanika, której nie lubiłem w jedynce, ale widać, no, Respawn uznał, że to podstawa tej gry. No trudno. Podczas medytacji też możemy zmieniać przypisanie stylów walki mieczem. W czasie rozgrywki miałem 3 z 5, ale można mieć jednocześnie wyekwipowane 2.
Good to go, BD. Let's try that again.
Te 3, które miałem, no to jest pojedynczy miecz świetlny, 2 miecze świetlne i podwójny miecz świetlny, który bardzo szybkie młynki pozwala większe grupki przeciwników trzymać na dystans. Po dziesiąte, żeby za wiele nie spoilerować, powiem tylko, że tak, jest nawiązanie i to całkiem grube do High Republic i dalej już milczę. Zakładam, że znajomość książek z High Republic nie jest konieczna do załapania fabuły Jedi Survivor. Uff, mam nadzieję, że odpowiedziałem na najbardziej palące wasze pytania. Nie wiem, jak długa będzie ta gra i nie wiem, jaki procent fabuły widziałem podczas moich 3 godzin obcowania z Jedi Survivor. I to w tej chwili jest coś, nad czym się zastanawiam najbardziej. Ile godzin będę musiał włożyć w rozgrywkę. To oczywiście nie jedyny materiał związany z grą, jaki się pojawia na kanale. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych, to koniecznie zostawcie subika i wyczekujcie następnych filmików na kanale. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i niech moc będzie z wami. Pa, pa.